Witam, tutaj KacpoxoPl. To jest mój pierwszy let's play. Czyli zagrajmy w Gothic, Zdarzenie na morzu. Jest to mod do drugiej części Gothica z dodatkiem Noc Kruka i no, proszę oglądać. Mod z Polski, grupy Soulfire.
Tam! Widzę ich!
Straże! Straże! Ej tam! Nie ruszać się!
Start.
Cholera! Przez tę mgłę zderzyliśmy się z tym statkiem. Kazałem knechtom naprawić łódź.
To żadna tajemnica.
To pewnie trochę potrwa.
To żadna tajemnica.
Bardzo dziwnie to wygląda.
Wszystko, co się słyszy.
Jeden statek jest zniszczony, a drugi, ten, w którego się wbiliśmy, jest niemal nienaruszony.
Było dokładnie tak, jak mówisz. On myśli, że to takie łatwe.
Wysłałem kilku ludzi na ten statek, ale nie pokazali się od 30 minut.
Nie wiem, ty mi to, że o tym nie wiesz. Sam nie potrzebuję jeszcze więcej.
Idź zbadać okręt. Możesz wziąć Grigoriana do pomocy. W Khorinis czekają na dostawę uzbrojenia, a my mamy przecież załadować statek rudą.
Nie mam czasu na takie rzeczy. Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ale...
Poś...
Innos karze sprawiedliwie słucha.
Właśnie się przewinąłem tamto, jeśli ktoś chciał przeczytać.
Nie mów, że to nieprawda.
W takim razie bym chciał powiedzieć, że trzeba zdać raport człowiekowi stojącemu naprzeciwko.
Ścieżka jest długa i kamienista. Nie mów, że to nieprawda.
<clears throat> Dobra, coś o modzie. Mod istnieje, powstał przez grupę
To się nigdy nie zmieni. Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
przez grupę Soulfire.
To się nigdy nie zmieni. Co jest dobre, a co złe.
Są dwa questy poboczne.
Witaj.
Czego? Jestem za...
Mogę ci w czymś pomóc?
Tak, znajdź mi rubinowe ostrze. Jest w którejś z ładowni.
Ale...
Nie wiem.
Wynocha.
Oba są tutaj.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Czy na tym statku.
Nie musisz mi tego mówić. To żadna tajemnica.
Czy wydawało się coś W tej ładowni tego nie ma.
To żadna tajemnica. W końcu to była
Na
Zaczekaj no.
jego
pewno.
Ja?
decyzja. Dużo by mnie to kosztowało.
Zgubiłem moją złotą szkatułkę.
No.
Nie musisz mi tego mówić.
Pomóż mi ją odnaleźć, zanim wpadnie w ręce Rexara.
To się nigdy nie zmieni. To żadna tajemnica.
Rozejrzyj.
Dużo by mnie to kosztowało.
Ale tą ładownię i tak podwiedzam.
Ciągle to samo. Nie mam czasu na takie rzeczy. Nikt nie chce wiedzieć. W końcu to była jego decyzja. Nie mam się od tego słucha. Skąd ty to wiesz?
Okej.
Chyba też nie?
Tak mi się właśnie wydawało.
Czy nie?
Doszło do mnie to i owo.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Szukam tego.
Nie sądzę, żeby te sprawy coś się zmieniły.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Było dokładnie tak, jak mówisz.
Czy to tutaj jest? Nowego ostrza nie ma.
Nie
Powinien mądrzejszy.
Pień.
potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Ruda tylko.
Nie mów wiesz.
Tutaj też nie. Geralt.
Nie musisz mi wiedzieć. Ciągle to samo.
Jak leci?
Nie mów, że to nieprawda.
Spieprzaj, dziadu.
Aha.
Dużo by mnie to kosztowało.
Z kimś jeszcze można porozmawiać?
Innos karze sprawiedliwie.
Ty?
W końcu to była jego decyzja.
To się nawet nie przysłuchujesz.
Tego jest więcej, wierz mi.
Ty? Ty?
Powinien być mądrzejszy. Nie można na to liczyć.
Ty? O.
Gdybyś choć raz próbował.
Dużo by mnie to kosztowało.
Dobra.
Trzymam się od tego z daleka.
Gdybyś choć raz.
Dużo by mnie to kosztowało.
A, to samo. Czyli cienie z gwardzistami.
To się zmieni rzecz.
Hej!
Widzi i słyszy się to i owo.
Co?
Tylko pilnowanie tych.
Żadna wielka sprawa się to i owo.
No nie, no dobra.
Żadna wielka sprawa.
Nie.
Tak dalej tego nie może. Doszło do mnie to i owo.
Przepraszam za mój głos, tam problemy z gardłem mam ostatnio.
Lepiej. Nie musi
Nie musisz mi tego
Dobra.
opowiedzieć o takich rzeczach.
Teraz tą szkatułkę poszukam.
Żadna wielka sprawa. Długa i tajemnica. Żadna wielka sprawa. W końcu to była jego decyzja.
Tutaj w tym pierwszym odcinku to chyba zrobię zadania poboczne, bo mod trwa, no, nagrywam na Bandicamie i można nagrywać maksymalnie 10 minut w tej wersji demo, której używam.
I myśli, że to takie łatwe.
I
On
no, już nie zdążyłbym wszystkiego zrobić.
wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć. Trzymam się od tego z daleka.
Tutaj jedna walka z kilkoma szkieletami jest i jednym magiem.
Skarżę sprawiedliwie. Dużo by mnie to kosztowało. To żadna tajemnica.
Link do moda podam w opisie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Widzi i słyszy się to i
Ode mnie tego nie dostał.
Tutaj są.
owo. Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra. Tutaj do ładowni, tak.
Nie można na to liczyć. Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Innos każe sprawiedliwie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Tam jest ten bardziej z hełmem.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło. Co złe, wcześniej czy później
Plamy w sensie.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
musiało się tak zdarzyć. Tego jest więcej.
Trudno mi w to uwierzyć.
Tutaj chyba jeszcze gdzieś widziałem jeszcze.
Mogę ci opowiedzieć o
Najprędzej
Skąd ty to masz?
takich rzeczach, nie wiem takich rzeczach.
tutaj gdzieś.
Widzi i słyszy się to i owo.
Myślisz, że to takie coś się zmieni.
Bryłka rudy.
Nie musisz mi tego mówić.
Tak mi się właśnie wydawało.
Bryłka rudy.
Nie wiesz.
O,
Żadna wielka sprawa.
Nie potrzebuję jeszcze raz.
krasnoluda widzę.
Karty.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Coś jest? Nie ma. Gotch.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Jak nastrój przed wyrokiem?
Tego się nie wierz mi.
Szkoda gadać!
Wcześniej czy później
Tutaj
I wy, ludzie, nazywacie to prawem i sprawiedliwością?
musiało się tak zdarzyć. Innos karze sprawiedliwie.
Krasnolud.
Innos karze sprawiedliwie.
Opis.
Innos karze sprawiedliwie.
Nie Że o tym nie wiesz.
W końcu to była jego decyzja.
Tak dalej być nie może.
Ciekawe, co się z nim stało w kolonii.
Powinien być mądrzejszy. W końcu to była jego decyzja.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Żadna wielka sprawa.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Nie ma?
Nie musisz mi tego wcześniej czy później musiało się tak
Jego czyny były sprawiedliwe.
Na trzecim statku to na pewno nie ma.
zdarzyć. Ścieżka długa i kamienista.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Ja nie wiem, czy to może być.
Nie potrzebuję
Ode mnie tego nie dostrzegł więcej kłopotów.
Rubinowe ostrze. Mam przynieść rubinowe ostrze. Mam nadzieję, że ostrze znajduje się w jednej z ładowni. No to tutaj nie ma.
Tak jakby mnie że o tym nie wiesz.
Tam też nie było.
W końcu to była jego
Poszukam jeszcze ewentualnie poza
Czyny były sprawiedliwe.
decyzja.
odcinkiem.
Ścieżka
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
To od razu idę tą szkatułkę zwrócić.
rzeczy. W końcu to była potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Nie zasłużył na coś takiego.
Nie musisz mi tego mówić. Trzymam się od tego z daleka.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Dobra, już powinienem powoli kończyć.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Chociaż dopiero co zacząłem.
Ciągle jest więcej, wiesz.
Odcinek będę nagrywał zaraz potem.
Żadna wielka sprawa.
Hej!
Wilk.
Żadna wielka sprawa. Nie musisz mi tego mówić.
Znalazłem twoją zgubę.
Serdeczne dzięki. To mój cały majątek.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Masz tu trochę złota.
Tak, drobiazg.
Sam tak mówiłem.
Spoko. No to na tyle by było w tym odcinku.
Trzymam się od tego z daleka. Sam tak.
Zaraz nagram następny, tylko ten limit na Bandicamie.
Tylko Innos wie, co jest.
Wiem, że tam mam jeszcze kilka minutę, może trochę dłużej.
Innos karze sprawiedliwie. Ciągle to samo. Żadna wielka sprawa.
Nie wiem, nie liczę tego czasu, ale no nie zdążę już nic zrobić.
Nie mów, że to nieprawda.
Też pozwiedzać, więc no.
Nie mów, że to nieprawda. Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Wcześniej czy później musiał.